Marka Digger Dogz i chłopacy z tej marki, czyli Mariusz i Marcin. Cześć.
Cześć.
Witam.
Witamy Was.
Powiedzcie, kim jesteście na początek?
Jesteśmy producentami muzycznymi, jestem też również D J-em, kolega jest producentem.
Tak jak kolega powiedział, producentem jestem.
Okej.
No i co, robimy sobie muzyczkę, gramy imprezy.
I od wielu lat e, kolekcjonujecie płyty. Ile ich już tutaj macie?
Ja powiem tak, no to jest chyba jedyna rzecz w moim życiu, w którą się wstrzeliłem dobrze, bo nagle zaczęły płyty być, że tak powiem, no popyt na nie zaczął być, tak? A, a ja zacząłem zbierać płyty tak już, nie wiem, z piętnaście lat temu. I nie sądziłem, że będę w ogóle się wystawiał z płytami kiedykolwiek.
Mhm, mhm.
Kompletnie.
No ale co, z żalem je sprzedajesz, czy, czy już tobie służyły?
Wysłużyły się już, już je, że tak powiem, ograłem, przesamplowałem, kolega również, więc już teraz chcemy się je pozbyć i zarobić na nich pieniążki.
Żeby mieć na kolejne nowe, nowe egzemplarze, tak?
Na kolejne. Dokładnie, jak najbardziej.
Tak, oczywiście uzupełniamy cały czas asortyment, także to wszystko się jakby cały czas miesza między sobą. Kupujemy, sprzedajemy.
Używacie, gracie.
Używamy, tak, tak, tak. Wykorzystujemy do, do produkcji. Także
Dobra, czyli po prostu dzielicie się tym, co sami sprawdziliście, co było dobre i teraz już wam wysłużyło.
Tak, tak, jak najbardziej.
Żeby służyło innym, a wy
Oczywiście mamy swoje kolekcje w domu, no, których nie wystawiamy.
elitarne.
No, dokładnie, więc tutaj y, tam są takie sztosiki, których tutaj na pewno nie znajdziemy, no, ale bym ich nigdy nie sprzedał, tak?
Okej.
Po prostu.
No dobra. Ale fajnie, że jesteście z nami, że niektórych, niektóre egzemplarze postanowiliście tutaj udostępnić, także cieszę się, że was poznałam i dziękuję za rozmowę.
Też było bardzo miło, dzięki.
dziękuję również. Dziękuję również.